Ach, wstać mam. Dobrze, wstaję.
Aha, czyli tylko to, tak?
No, na streamie, tak.
Aha, okej. <clears throat> Czyli za dużo nie pokazujemy.
No.
Dobra.
Już.
Nie będziemy za dużo pokazywać.
Kolego, czy Zuzia ci się podoba?
Tak. No to dawaj buziaka.
Ale to w policzek. A to ty mi czy ja tobie?
Dobrze. Nawzajem.
Dobrze. No.
Kawę kurwa zróbcie, a me wyjebani.
Ona ma trójkąt, ale z drugą kobietą. Co byś powiedział dziś?
A co, masz drugą kobietę?
Zaraz znajdziemy. To nie problem.
Nigdy nie miałem.
Nie miałeś nigdy.
Nie.
Masz żonę, czy nie? Tak? I ona wie? Okej. Okay. Nie wiem.
Good Lover. 5 złotych. Tak wygląda, który niszczy sobie właśnie życie. Byś zdjął chociaż obrączkę. Tylko rodziny szkoda. Tato, wracaj już do domu.
Dzieci macie?
Dorosłe.
Mhm. Dorosłe.